Fani programu Rolnik szuka żony czekali na tę wiadomość od kilku miesięcy. Wreszcie poznaliśmy datę premiery nowego sezonu. W sieci pojawił się właśnie zwiastun 11. Edycji show. Od lat program Rolnik szuka żony gromadzi przed telewizorami miliony widzów, którzy z zapartym tchem śledzą miłosne rozterki rolniczek i rolników, którzy marzą o znalezieniu swojej drugiej połówki. Rolnik szuka żony. Miłosne listy do uczestników. W niedzielę 31 marca telewizyjna Jedynka wyemitowała Tawa. Zerowy odcinek 11. edycji Rolnik szuka żony. To w nim zaprezentowali się rolniczki i rolnicy szukający miłości przed kamerami. Opowiedzieli o swoich pasjach i pokazali gospodarstwa. Od tego momentu kandydatki i kandydaci do ich serc mogli wysyłać do nich listy. Teraz w sieci pojawił się zwiastun nowej edycji Rolnik szuka żony i już wiadomo, którzy uczestnicy dostali największą ilość listów i to oni będą bohaterami tego sezonu. Wśród nich znalazły się dwie kobiety, 57-letnia Agata, która mieszka w województwie mazowieckim i zajmuje się hodowlą bydła mlecznego. A także Wiktoria Żmuda-Trzebiatowska, która jest znaną tiktokerką. Kiedyś marzyła o aktorstwie, ale ostatecznie została rolniczką. Wśród rolników znaleźli się 32-letni Rafał, który prowadzi gospodarstwo w województwie mazowieckim, gdzie zajmuje się uprawą papryki i zboża. Sebastian, prowadzący około 100-hektarowe gospodarstwo na Pomorzu. Ma 44 lata, oraz 37-letni Marcin, który prowadzi gospodarstwo sadownicze na Mazowszu. Kiedy startuje 11. edycja Rolnik szuka żony? Po wyemitowaniu przez TVP tzw. Zerowego odcinka 11. Edycji Rolnik szuka żony, fani programu z niecierpliwością czekali na informację, kiedy nastąpi premiera nowego sezonu. Telewizja Polska właśnie ogłosiła, że pierwszy odcinek pojawi się już w połowie września, a dokładnie w niedzielę 15 września o godz.
21:20 w TVP1. Rolniczki i rolnicy z pomocą Marty Manowskiej zapoznają się z treścią przesłanych do nich listów. Czy wśród kandydatów znajdzie się ktoś, kto skradnie ich serce?